Dzień dobry kochani, vlogmas dzień trzynasty. Cały, całą noc myślałam, że ładowałam telefon, a nie jest naładowany, więc pewnie źle wtyknęłam. Byłam po mleko do kawy i po jajka i mój brat już jest. Będziemy w Warszawie pewnie około czternastej. Kochani, nastąpiła minimalna zmiana planów. No, wczoraj byłam tak padnięta, że tylko zjadłam tą zupę i poszłam spać. Wie, znaczy jeszcze zmontowałam vloga i dodałam. I nie miałam siły myć włosów, więc są takie średnie, ale jak zrobiłam kitkę, to nie jest źle. Coś mi tu wychodzi, więc pasta do zębów jest najlepsza. Na takie sytuacje chciałam mm, powiedzieć, że zmiana planów, bo nie zobaczymy się dzisiaj z Piotrkiem, ale zobaczymy się jutro, tak będzie lepiej. Bo jutro wtedy wszyscy spędzimy cały dzień, a dzisiaj i tak mój brat jedzie na galę, więc on będzie dopiero jutro u nas. No jest godzina dziesiąta pięćdziesiąt dwa, dziadek poszedł z Niunią na spacer. Mama bierze kąpiel, tu musimy jeszcze wszystko ogarnąć, no bo mój tata, ee, wiecie, musiał się też trochę wyspać. Mój brat też jedzie sam, bo on na tą galę, więc on jakoś o dwunastej, to my nie możemy wcześniej wyjechać. No i mm, tak stwierdziliśmy, że no to nie wiem, o której będziemy w sumie w Warszawie, ale chciałam wam pokazać prezent od mojego brata, jaką dostaliśmy śliczną jeansową kurteczkę ze Stitchem. Jak wam nagram. Piękna, jest oczywiście troszkę większa, ale jest tak piękny ten jeans. Tu ma całego Stitcha na całej długości. To jest rozmiar na dziewięćdziesiąt osiem. E, I tak, i z przodu ma takie guziczki. I tutaj jeszcze małego Stitcha. Więc jest piękna. Nie wiem, czy wam może jakoś tak w lepszym świetle? Nie chcę wam pokazywać bałaganu, bo wiecie jak to jest. <laughs> Jak się ludzie zbierają, więc no. Taki dżinsik, o. A w ogóle jak pakowałam torbę, to ogarnęłam, że przecież mama mi dała te czarne spodnie, te takie obcisłe, co na dole są lejące i wiecie, do nich nie muszę mieć żadnego paska. Na pupie mi się trzymają. E, ale teraz na drogę ubiorę dżinsy. Ale ja cały czas chodzę w dżinsach, bo ja je spakowałam do torby, żeby nie było właśnie nieporządku, żeby tak wszystko nie leżało. I zapomniałam, że je mam, bo i ciągle tylko dżinsy noszę. I raz założyłam inne dżinsy, ale one są cieńsze, więc mi było zimno i cały czas chodzę w tych lewisach, co mi mama dała ostatnio w Warszawie. Ale dzisiaj ubieram bluzę na drogę, bo mi tak najwygodniej do karmienia, bo ten sweter to... Te swetry wszystkie takie grube są. Chyba że ubiorę ten niebieski sweterek, ale teraz on jest na dnie torby. Te, taki, który e, bardzo lubię. Ale dobra, nie. Nie, bo on ma dekolt i jak na stację czy coś, to nie, lepiej, lepiej już jak zostanę w tej bluzie i w tych jeansach.
Pakuję owocki, bo wiecie, zawsze jak się wyjeżdża, to się to wszystko zostawia. A tu mandarynki, pomidor żółty, kalarepa, pomarańcza, ananas, to by wszystko tu zgniło, bo przecież tutaj nikogo nie będzie przez weekend. To mi ładnie wyschło, więc mam nadzieję, że mleko też biorę, bo przecież nikt tu nie pije owsianego, a my już nie wrócimy przed świętami. Więc biorę, bo już tylko rano do kawy zużyłam. Wzięłam sobie bułeczkę z łososiem, zrobiłam na drogę, bo ja to będę głodna, a nie będziemy się zatrzymywać, jak Lili nie będzie potrzebować, bo wtedy się obudzi. Wiecie, o co chodzi. Nie wiem w ogóle, jak się zapakujemy, ale to mam torbę zabawki i ten to do tyłu. Mam dwie z puzzlami. Tam jest jeszcze jedna, moja kuzynka przywiozła ciuchy dla małej. Jedna cała z tymi, tym koszem na owoce i wszystkim, co dostaliśmy. Walizka Adriana. No mała, co prawda, ale jednak. Torba z Ikei ciuchów brudów. Zobaczymy. Te tam, tutaj, tutaj. Tu jeszcze zostawimy dla małej, bo jak dziadek przyjdzie ze spaceru, to się jeszcze będzie musiała pobawić, bo przy aucie od razu nie zaśnie, to są brudy. Wanienka. A, jeszcze ten materac bierzemy. Jeszcze moja torba.
Już tego nie...
Nie pokazuję, błagam. O, jeszcze ta torba. Nie wiem tylko, czy to było mądre, bo ona jest zerwana. Ale okej. Spakowane to spakowane.
Nie szkodzi, no.
Wczoraj ubrudziłam sobie tą skarpetkę <laughs> z zupą. I słuchajcie, mam trzy pary takich skarpetek i mam jedne, które właśnie mają tutaj taką samą plamę od kawy i jeszcze tak po boku. Więc śmiesznie, że ubrudziłam takie same skarpetki w taki sam sposób. Jest dwunasta trzydzieści, więc Niunia pospała dwie godziny, bo o dziesiątej trzydzieści dziadek z nią wyszedł. I powiem wam, że schodziłam na dół po nią, to w wózku jeszcze wyglądała, jakby jeszcze z godzinę mogła pospać. Nie wiem, czy to możliwe, bo ona chyba trzech godzin to nigdy nie spała w dzień. Ale śmieszne jest to, że zawsze z dzieckiem jest na odwrót, jak ma spać, to nie śpi. A teoretycznie teraz nie musiałaby tak długo spać, a spała. No więc zobaczymy, jak będzie w aucie, dlatego się nie spieszymy, no bo musi się jeszcze pobawić. Dziadek nosi rzeczy do auta i już zdecydowaliśmy, że w sumie nie weźmiemy tego materaca, co babcia Danusia przywiozła, bo nie ma po prostu takiej szansy, żeby to się zmieściło. Robisz kawę? A to ja też bym wypiła jeszcze.
Ale ja chciałam do tego.
A, to sobie wziąć.
Ale nie, bo ja zdążę wypić tylko.
No właśnie, ja też bym wypiła jeszcze, bo no wiecie, Niunia teraz tak od razu nie zaśnie, więc w sumie wyjedziemy w takiej porze obiadowej pewnie. Ale ja sobie zjadłam jeszcze jedną bułkę z łososiem. Zobaczymy, nie spieszy nam się, bo plany się zmieniły, więc dzisiaj i tak się nie zobaczymy z tatusiem. Ale jestem ciekawa, jak ona już w takim wieku zareaguje na domek po takim czasie.
Jest godzina czternasta trzynaście i zaraz ruszamy. Więc tak. Proszę bardzo, nie jest tak źle. Nawet nie mam nic tutaj, o.
Co?
A, gadam do widzów.
Snowflakes dance upon the trees, children laughing in the breeze. Lights are twinkling in the night, everything feels pure and bright. Stockings hung with so much care, gingerbread and cozy flair. Grandpa's stories that we love, underneath the stars above. Christmas cheer around us all, hearts are warm while snowflakes fall. Love and laughter fill the air. Family.
<laughs> Wtedy, wtedy wie, że się trzeba uśmiechać.
Kto tam jest? Co tam jest za bobas? Co tam jest za fajny bobas?
O, o, o.
Gdzie ty jesteś, powiedz? Przystanek, bo co? Bo spałam pół godziny, tak? I się zaczęłam drzeć. No i baba jest też. Tak. Dziadzia jest.
Dziecko youtuberskie.
<laughs> To nasze?
czterdzieści.
Tak, no. To nasze. Nie dosięgniesz. Nie dosiągniesz. A, a tatuś też chciał herbatkę wszyscy. Ale tobie w ostatnim momencie wymieniłam, bo mówię. Zawsze pijesz czarną, a akurat z mlekiem.
No z mleczkiem chciałam taką. No nie chce mi się aż tak kawy, tylko...
No. Hej kochani! Jesteśmy w domu! I tutaj mamy świąteczną laskę. Tak, Liliś? I na świątecznym kocu karmię niuńkę. Dotarliśmy i właśnie tam <laughs> widzę, że Piotrek postawił, <laughs> tęsknił za Lili i postawił y, przytulanki na leżaczki. A przy telewizorze widzę prezencik z paczuszka z Twinkle Candle. Także zobaczymy zaraz, co tam jest. Sprawdźmy. Proszę bardzo, Merry Christmas, Twinkle Candle.
I sprawdźmy, co tu jest. Nie wiem, czy jedną ręką mi się uda. Chyba pomogę sobie. O. Winter Tree. No. Uwaga. Poradnik palenia świec. Jestem ciekawa, jak będzie, jak się odpali. No, jakby design jest bardzo ładny. Ale powiem wam, że zapach... No niby daje, daje choinką, ale ja w ogóle nigdy nie byłam jeszcze w sklepie Andziaks i zobaczymy.
Snowflakes gliding without a care. Lights are twinkling everywhere. Children laughing in the square. Feel the magic in the air. Hot cocoa, cocoa on frosty hands. Carols ringing through the lands. Presents wrapped with love and plans. Christmas dreams like shifting sands. Santa's sleigh is on its way, bringing joy to all.
A więc powiem wam tak. Yy, biorę sobie kubek pod kolor tutaj printu z bluzy. Herbatka z cytrynką. Mm. Ja już nie będę raczej dzisiaj nagrywać, bo jest godzina dwudziesta. Zobaczcie, jak ja wyglądam. Ubrałam jakieś dresy, mam y, tłusty łeb, chcę umyć sobie włosy, chcę sobie ponakładać pościele. Rodzice pojechali po materac, Piotrka jeszcze nie ma, będzie raczej późnym wieczorem w nocy. Lili się bawi, ułożyłam już jej tutaj jej kącik. Ona ogólnie przeraczkowała ze Stevenem, zresztą jak widzieliście na poprzednim klipie, nie wiem, czy się nagrało, jak akurat raczkuję. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się jutro. Już będą atrakcje. Pojedziemy do Ogrodu Świateł prawdopodobnie, tego co jest w Warszawie. No, zobaczymy. Buziaczek. Pa!